Drogi Lwie, droga Lwico, dzisiejsza pełnia ma wyjątkowo ciężkawy przebieg, bo towarzyszy jej oczywiście jak zawsze zaćmienie księżyca, tylko że takie najdłuższe od kilkuset lat. Jest coś takiego ciężkiego w powietrzu. Możemy się gorzej czuć, możemy gorzej sypiać, możemy być bardziej kłótliwi, a możemy mieć jakieś takie tęsknoty w sobie większe i ta energia może nam towarzyszyć przez nawet kolejne parę dni po pełni. I dla Ciebie, drogi Lwie, droga Lwico, karty doradzają, żeby skoncentrować się na tej strefie wpływu, na którą, na której możemy się skupić, czyli na miłości. W karcie Asa Mieczy widzimy dłoń, która dzierży miecz i ten miecz za chwilę przebije koronę. Więc jest tu bardzo oczywista metafora, alegoria właściwie stosunku seksualnego. I jest tutaj dużo seksu w tej karcie na pewno, takiego erotycznego przyciągania. Natomiast ta karta też może zwiastować ciążę, więc jeśli jesteście na to gotowi, to super, jeśli nie, to uważajcie. I mówi, że jest tutaj dużo miłości i dużo też takiej chęci dynamicznego działania. Ale do dynamicznego działania nie ma co zachęcać w pełni, bo raczej jesteśmy na to zbyt wykończeni wszyscy. E, drogie lwy, dobrej, spokojnej, pełnej miłości pełni i nie tylko. Pozdrawiam.